Pani Marszałek, Szanowni Panowie Marszałkowie, Panie Ministrze, Panie Rzeczniku, Szanowni Państwo, drodzy koledzy. Pani Minister, chciałbym zadać takie pytanie właśnie dotyczące tej siatki godzin, ponieważ wśród obecnych maturzystów, tych, którzy teraz zdawali maturę, pojawił się taki problem tej nowej matury. Duża część osób uważa, że nie byliśmy, moi starsi koledzy o rok, nie byli wystarczająco przygotowani do formy, do formuły egzaminu. Nie było materiałów, były jedyne kursy praktycznie bodajże w grudniu i kilka miesięcy przed maturą dla nauczycieli i była wprowadzona nowa matura i wielu uczniów nie spodziewało się różnych rzeczy, które były. Było to również z maturą z biologii, z maturą z chemii, pojawiały się takie głosy. Chciałbym zapytać, nawiązując do tego pytania, czy pani minister ma jakieś propozycje i plany wprowadzenia kolejnych zmian, bo już oglądając relacje w Łodzi na konferencji, pani minister odnosiła się do matury z języka polskiego, do ustnej, że być może nastąpią jakieś zmiany. Dlatego chciałbym zapytać, jak dostosuje się właśnie nasza edukacja i szkoła dla obecnych maturzystów i jak będzie wyglądać matura 2016. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz już. Proszę o udzielenie odpowiedzi na zadane pytanie przez panią minister edukacji narodowej Joannę Kluzik-Rostkowską.
Państwo marszałkowie, drodzy parlamentarzyści, zanim odpowiem na pytanie, chciałabym powiedzieć o jednej rzeczy, bo zapomniałam o niej. Jeżeli chodzi o naszą edukację i o to, jak ona się sytuuje w świecie, to jesteśmy na 11. miejscu, również dzięki wam. Pierwsze 5 miejsc zajmują kraje Azji, później z kilka krajów europejskich. Jesteśmy na 11. miejscu w świecie, zdecydowanie przed Wielką Brytanią, zdecydowanie przed Niemcami, zdecydowanie przed Stanami Zjednoczonymi. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Oczywiście zawsze może być lepiej i mi się marzy właśnie szkoła współpracy i szkoła z takimi nauczycielami, jak opisałam ich przed chwilą, ale naprawdę jest dobrze i dziękuję wam za to, bo to wy na te wyniki nie pracujecie. Jeżeli chodzi o maturę, rzeczywiście ta matura w tym roku miała nową formułę. Tam pojawiło się więcej takich zagadnień, które miały sprawdzić wasze kompetencje złożone, czyli takie kompetencje, czy nie tylko czy wiecie, kiedy była bitwa pod Grunwaldem, ale również jakie miała ona skutki dla historii świata.
Będziemy mogli o tym rzetelnie porozmawiać pod koniec czerwca, kiedy spłyną wyniki. My w tej chwili możemy się domyślać, było kilka tysięcy obserwatorów na maturach, więc możemy się domyślać, jak one poszły przynajmniej w tej części ustnej. Natomiast tak naprawdę twarde dane będziemy mieć dopiero pod koniec czerwca, kiedy dostaniecie wyniki. Matura z języka polskiego się zmieniła, dlatego że wcześniej było tak, że były prezentacje i co tu ukrywać, te prezentacje często nie tylko, oczywiście one były przygotowywane w domu i okej, tylko one były czasem kupowane przez was. Stworzył się cały rynek kupowania prezentacji na maturę. Uważaliśmy to za rzecz zupełnie niewłaściwą. W tym roku pojawiła się nowa sytuacja, mówię o maturze z języka polskiego, o tej części ustnej, która, podkreślam, nie ma znaczenia dla rekrutacji na wyższą uczelnię. To jest ważne, że jest część matury, która jest równocześnie egzaminem wstępnym i jest taka część matury, która jest tylko maturą. I my zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jak pierwszy uczeń maturzysta wejdzie na maturę, to jak z niej wyjdzie, to natychmiast przekaże, co na niej było, tak? Jakie było pytanie. A potem będzie mówił, że to jest niesprawiedliwe, ponieważ on miał trudniejszą sytuację niż ci, którym przekazał te tematy, które były później. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę i zastanawialiśmy się, jak sobie z tym poradzić i myśleliśmy tak, a może wam te 200 pytań po prostu powiesić wcześniej. Podobałoby wam się? Mnie by się też to podobało, tylko w pewnym momencie pomyśleliśmy, że kiedy powiesimy te wszystkie 200 pytań, to nauczyciele wasi, zamiast po prostu z wami pracować, bo gdzieś na samym końcu to nie wynik egzaminu jest ważny, tylko to, żebyście wchodzili w dorosłość z dużym pakietem dobrej wiedzy, że zamiast z wami normalnie pracować, będą z wami przerabiać te 200 pytań. Z punktu widzenia efektywności samego egzaminu może nie najgorszy, z punktu widzenia takiego ogólnego waszego rozwoju i takiej na dobrym poziomie edukacji ogólnej nie za dobre. To pomyśleliśmy sobie, a to może my wam te 200 pytań wywiesimy 2 dni przed egzaminem. To już nauczyciele już nie będą mieli czasu przerobić z wami tych 200 pytań, ale wy będziecie mieć tę wiedzę. Ale wtedy pomyśleliśmy sobie, że natychmiast na Facebooku powstanie 7 stron i różne dobre albo złe odpowiedzi będą tam wpadać. Te pytania były tak ułożone, że ten, kto Umie samodzielnie myśleć, umie zadawać pytania, umie na nie odpowiadać. No, kto posiada te umiejętności złożone, to sobie da radę oczywiście. A ten, który ma z tym bardzo duży problem, to nawet jeżeli zna to pytanie, to i tak ono mu niewiele pomoże. Pytanie podstawowe jest takie, dlaczego jesteśmy tacy okropni i wam zadajemy takie pytania, na które nie zawsze łatwo odpowiedzieć. Otóż jest tak, że matura jest dzisiaj oczywiście maturą, jest również egzaminem wstępnym na wyższą uczelnię i ja nie mam żadnych wątpliwości, że ktoś, kto chce być dobrze wykształconym człowiekiem z taką dobrą wiedzą ogólną i chce pójść dalej, musi mieć pakiet wiedzy. Gdybyśmy nie stawiali takich granic, gdybyśmy nie prowokowali was do tego, żebyście ciężko, z dobrym efektem pracowali, to moglibyśmy doprowadzić do sytuacji, w której, nie wiem, na drugim czy na trzecim roku studiów nagle się okazuje, że trzeba rozmawiać i dzielić ułamki, bo ktoś was tego nie nauczył w szóstej klasie szkoły podstawowej. Także trzymam za was kciuki. Nie planujemy żadnych zmian w maturach w następnym roku. W końcu w tym roku to jest pierwsza matura w nowej formule. Jedyne, o czym myślimy, to ewentualnie jak sobie poradzić z tą sytuacją tych pytań, które wy wcześniej znacie. Ale tak jak mówię, najbardziej oburzeni są ci, którzy byli pierwsi, wynieśli te pytania, a potem się obrazili, że ci inni mają łatwiej. No ale <laughs> już tak jest. Dziękuję bardzo.